Druga edycja Pucharu Polskiego Związku Żeglarskiego upłynęła pod znakiem rywalizacji na klasie czterysta dwadzieścia L'Equipe oraz Cadet. Kto stanął na najwyższym stopniu podium, kto zwyciężył w tych kategoriach? Sprawdźcie sami. Jeremi i January Szczukowscy, bracia, którzy zwyciężyli w klasie czterysta dwadzieścia. Słuchajcie, wielkie, wielkie gratulacje. Pierwsze moje pytanie. Um, ciężka to była walka, walka do ostatnich tak naprawdę metrów, żeby pokonać Janka Zamojskiego i Olgę Wietek. Jaki był waszym zdaniem klucz do tego, aby to zrobić?
No, myślę, że Janek rozpoczął bardzo dobrze regaty i nie pozostawiał nam od początku szans i wszystko wykorzystywał, co miał tylko. E, ale myślę, że kluczem do tego było niepoddawanie się i rywalizowanie do końca, bo myślę, że to nam tak naprawdę dzisiaj pozwoliło na zwyciężenie tych regat.
To był dzisiejszy dzień, który spowodował, że awansowaliście na pozycję lidera i triumfatora w klasie czterysta dwadzieścia, to znaczy, że lubicie takie trochę mocniejsze warunki wiatrowe, jakie dzisiaj panowały na akwenie?
Tak, liczyliśmy na to, że następnego dnia będzie więcej wiać i pokażemy, że możemy szybko pływać i pokonamy Janka ostatniego dnia i liczyliśmy też na to, że coś może jeszcze mu pójdzie nie tak, ponieważ już miał odrzutkę wykorzystaną przez falstart na czarnej fladze. Myśleliśmy, że jeszcze wszystko może się wydarzyć i się nie poddawaliśmy.
To jeszcze na koniec powiedzcie, jak to jest pływać z bratem? Zawsze mnie to tak bardzo zastanawia.
Ciekawie.
Krzyczy mocno na ciebie?
Rzadko. Na lądzie jest głośniej niż na wodzie. Na wodzie jest głównie skupiamy się na pracy i na szybkiej jeździe i żeby wygrywać wyścigi.
A jak ty byś opisał waszą załogę w tak w trzech słowach?
No, wiadomo, starszy jestem, to dojrzalszy i jak trzeba zachować spokój, to kontroluję sytuację.
Zawodnicy U K S Żeglarz Wrocław, Sebastian Czerwiński i Mateusz Dudziński wygrywają w klasie Cadet. Panowie, to było niesamowite. Dzisiaj patrzyłam na wyniki, skończyliście na remisie na pierwszym miejscu z drugimi zawodnikami. No i w ostatnim wyścigu D N F. Co się wydarzyło?
Pod koniec przedostatniego wyścigu niestety wypadł nam kabestan, więc ostatniego nie mogliśmy popłynąć.
A przedostatnim mówiłeś, że też było dużo przygód. Opowiedz o tych przygodach.
Tak, w przedostatnim wyścigu nadrobiłem i przez moment prowadziłem i niestety swoje prowadzenie straciłem na tym, że po zwrocie wypadłem z łódki, ale i tak nadgoniłem i z trzeciego miejsca skończyłem drugi.
Te wszystkie emocje na wodzie, że bloczek wypadł i w ogóle.
To trochę się podłamałem, bo było tak blisko, tyle pracy i to miało pójść wszystko na marne.
To na koniec, Mateusz, proszę powiedz, co najbardziej podobało Ci się w, podczas regat Pucharu Polskiego Związku Żeglarskiego w Krynicy Morskiej?
Chyba dzisiejszy dzień, bo wiało, była fala i na tych spinakerach jak połówka czy pełny, to ślizg i tak dalej. Bardzo fajnie.
A Ty z czego jesteś najbardziej zadowolony?
Mimo potu i krwi dowiezionego zwycięstwa.
Gabriela Kiewisz, Maja Wiszniewska, zwyciężczynie w klasie L'Equipe. Dziewczyny, wielkie, wielkie gratulacje. Po raz kolejny stajecie na najwyższym stopniu podium w regatach w Polsce. Jakie to uczucie?
No, czujemy się świetnie, jednak świetnie jest wygrywać. To duże wyróżnienie.
Co najbardziej podobało Ci się na regatach w Krynicy Morskiej?
Wydaje mi się, że warunki wietrzne i nasza przeciwniczka, z którą tak naprawdę przez wszystkie trzy dni się ostro cięłyśmy, gdyż ona miała same jedynki, my same dwójki. I to tak naprzemiennie w sumie raz ona, raz my. Więc bardzo chciałybyśmy jej podziękować, bo dzięki niej tutaj tak naprawdę ta walka fajnie się toczyła.
Jako mieszkańcy miasta bardzo się cieszymy, że możemy gościć Polski Związek Żeglarski. W miesiącu maju to jest stolica żeglarstwa. Cieszymy się, że żeglarze korzystają z naszej pięknej infrastruktury, jaka została tutaj przygotowana. Więc mam nadzieję, że tak jak widać zresztą pogoda dzisiaj dopisała, mam nadzieję, że przez wiele, wiele lat, dzisiaj ósma chyba edycja, będzie kontynuowana przez następne lata.